Witamy was w drugim odcinku z serii Zagrajmy w Elsword.
Yo!
No, dokładnie. Ja jestem freedamian, a wraz ze mną jest Max.
Tak, pod nickiem Kumko!
<laughs> Dobra, od ostatniego odcinka zmieniło się tylko tyle, że wbiliśmy level, bo potrzebowaliśmy do misji, tutaj antyczne relikty elfów, Banders, złodzieje Eldrytu, potrzebowaliśmy czwartego poziomu. Tu jest misja złodziejskie burasy, ruiny w lesie minimum, minimum trudna. Także tutaj ruiny w lesie minimum trudna. Tylko sobie
Bro! <laughs>
rozdzielę sobie jedną umiejętność, kupię. Dobra. Stan gotowości, możemy zaczynać.
Okej. Let's go.
Jak widzicie, Maxio jest Ravenem. Także też...
Żeby się troszeczkę różniło.
No... Dystansowcy są same dziewczyny, są dystansu walą.
I dla szczegółu gram na padzie. O wiele lepiej.
No, na padzie właśnie, można też grać w tą grę na padzie, to jest fajne właśnie. Taki plusik, nie? Dobra. Właśnie to gorączka, nie wiem, co to jest z tą gorączką, nie muszę to poczytać o tym trochę. Możecie napisać w komentarzach, co to jest.
Gorączkę włączę z citrem i to jest, że większy damage zadajesz, ja to znam.
Ale to po prawej, to jest tam grupa gorączki?
W sensie, jak masz czerwone kuleczki, jak masz tam swoją postać w lewym górnym rogu, no to to możesz włączyć.
No to wiem, co to jest, no, to jest...
A grupa gorączka to jest, że no, że jak będzie tam do końca i czy tam więcej, to jakieś tam bonusy dają do ataku.
Aha.
Takie. No, już misja zaliczona już.
To fajnie. O, zaliczyliśmy misję, no to musimy tylko dokończyć to.
Ale nie, możesz już zakończyć. Zakończ misję. A nie, na planszy nie.
Nie, nie możemy właśnie na planszy.
Zapomniałem. Patka. <laughs> Tytanowe działo. A,
Mogę sobie wziąć jakąś właśnie tą Eevee albo jakąś inną Aishę, nie? Żebyś dystansu walił. Ale też jest dobrze.
od następnego odcinka sobie zagram łuczniczką.
No. A tutaj właśnie jak ta wola się skończy, do końca dojdzie ta wola i będzie 0, to nie możemy atakować i musimy czekać na następny dzień.
W sensie na planszy nie można wchodzić, tak powiem.
No, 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 dokładnie. Dobra, tyle tak. Śmiercionośna furia. <laughs>
Ja.
No, tak.
Powaś mój atak nowy.
Ale gra jest fajna, mi się podoba. To taka nie jest ona taka, że no wciągająca jest ta gra, ale nie jest aż taka, żeby... Jak to powiedzieć? Nie jest taka, że wiecie, że ona się gra się w nią gra, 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 gra i gra.
Albo nie, będę Ravenem grał i trudno. Bo babką się nie chce mi grać.
No.
Kijowo tak. Powinni też zrobić chłopaków, że mają wszystkie profy i dziewczyny.
No coś takiego jak NosTale.
Żebym był wybór, że dziewczyny sobie zagrają albo wojowniczką, albo tam ravenką. Elswordką, sorry, <laughs> i ravenką.
Elswordką.
Tak samo, żeby był chłopak Avi, jakoś tak i tak dalej, nie? Ale może wprowadzą to, zobaczymy.
A, odpchnęło trochę.
O mnie Willard napieprza. O ty gnoju, łap to.
O, Givera cięcia.
Działo Magnum, ale dostał mało. Kurczę. Ciach, ciach go. Rachu ciachu i postrachu, <laughs> hehe. I bum. Nie mogę pokonać takiej żółte dzioby.
A tutaj mamy ten. Pff, to nie jest to. Jak tu mamy umiejętności, nie? A i pod spodem jest umiejętność B. Niestety umiejętność B musimy sobie kupić w item shopie. To jest no to porąbane trochę jest.
No niestety.
No ale może jakiś event będzie, że może...
Zarobek muszą mieć w końcu.
No ja, może będzie jakiś event, że będzie można dostać ten B. Na razie nie potrzebujemy, bo mamy tam swoje skille. Jeszcze nie do końca, także jak będziemy potrzebowali, to może tam kupimy sobie, nie wiem, jak zależy jeszcze.
No to jest tylko takie wspomaganie, że sobie na przykład na B dajesz ataki, na tamto drugie sobie dajesz na przykład buffy.
No, okej, skończyliśmy misję. Teraz ekwipunek.
Poczekaj.
Tu mam parę rzeczy, takich trochę rzeczkę na później, <laughs> nie wiem, podostawałem, ktoś mi przesłał, za co bardzo dziękuję, ale naprawdę nie przesyłajcie mi żadnych takich prezentów.
Ja
Ja sobie sam naprawdę poradzę przez jakiś tutaj, przez tą skrzynkę. Też można wysyłać podobno pieniądze i takie tam. No i bardzo dziękuję, no ale nie, no naprawdę poradzę, naprawdę.
załóż EQ nowe, nie? Z S. Buciki i rękawiczki.
Okej. Okej, teraz sobie tutaj jeszcze...
Z akcesorii torbę poszukiwacza sobie. A nie, bo to zmienia skrzydła, nie.
Ale ja sobie wezmę, bo mi się bardziej podoba. Czy to Rebeka. Dobra, następna misja robimy.
Teraz robimy Willarda na ekspercie, tak? Tak.
Nie, minimum trudna, Willard.
Ale zagramy sobie na ekspercie, więcej expa. Dawaj.
No dobra. Okej. Pominęliśmy troszeczkę początek, żeby tam się nie nudziło wam. Żeby materiał był trochę krótszy, bo jeszcze niestety mam limity.
No. No niestety, limity.
No, za karę, no, za karę.
Katastrofa, dlatego ja konto nowe założyłem, bo mi się nie chciało czekać. Na te prawa głupie, autorskie.
I tak. I również jak się otrzymuje itemy, giganta i tak dalej, te całe sety, to za 5 przedmiotów jest bonus, za 2, za 3 i tak w górę. Freedamian tam mówił bodajże w pierwszym odcinku za...
No tam są za 2 i za 4 są jakieś tam bonusy właśnie to są.
Zgadza się. I można jeszcze je jakby uszlachetniać, że masz troszkę więcej ataku albo obrony. I również my tym się też zajmiemy, jeżeli będziemy mieli cały set tego giganta, nie? To wtedy wam pokażemy, jak to zrobić. No, freedamian wam pokaże.
No. Tam można, wiecie, ulepszać fajnie, że to jest tak jak macie w NosTale, też możecie ulepszać te przedmioty wszystkie. Tylko że one wam nie znikają, tylko się niszczą.
Aha.
One wam się niszczą, przedmioty... Znaczy nie niszczą, tylko jakby się psują. I trzeba je iść naprawiać.
Naprawiać, no.
No.
A z kasą nie ma problemu tutaj.
No. Dobra, to jest jakieś jeszcze... To jest płomienny gejzer. O, proszę bardzo. Teraz mgliste bagna, minimum normalna.
I mamy 3 przedmioty. Jeszcze 2 przedmioty i będziemy ulepszać je, uszlachetniać.
O, biorę sobie spodenki nowe. No, dobra, dawaj.
No. Teraz.
Mgliste bagna, minimum normalna.
Dobra.
Czekaj, wezmę teraz stan gotowości, jedziesz.
I jedziemy.
W mglistych bagnach natrafisz na bandytów Bendersa. <laughs>
I przeważnie jak będą mapki, plansze, to będziemy pokazywać tylko pierwszą normalną. A później będziemy na przykład pomijać, tylko bossów będziemy mniej więcej może pokazywać. Zobaczymy jak.
No, żeby te materiały naprawdę wam się nie tak nie nudziły. Żebyście sobie tam...
Że stale ta sama mapka, tylko inne poziomy trudności. No to troszeczkę się różnią potworkami, że mają różne tam, że zamrażają i tak dalej, ataki mają.
No, dokładnie.
I trochę długością się różni mapka.
Aha. Tu mamy na przykład, tak naciśnijmy W, mamy na przykład jak ta mapa wygląda, jaka ma długość i tam... O, muszę sobie zobaczyć za chwilę ten atak C. Coś sobie nowy ten. Dostałem, zobaczymy. Wow, dobry. Płomienny gejzer. Od 10 levelu można już w PvP walczyć. Także sobie wbijemy powoli. Boom. Okej. Tu chyba, ja z tego co pamiętam, jak grałem sobie wcześniej tam troszeczkę, to jak ta misja jest normalna, tu mamy tam Burs, Mars i to, czy jakoś tak, to wystarczy normalne. Tu są wszystkie te potwory, te 7 tych, 7 tych i 8 tych.
No.
To akurat wystarczy, to fajnie. W późniejszych misjach lepiej sobie brać sobie eksperta albo jakiegoś innego, żeby tych potworów było więcej i byście mogli sobie szybciej...
I lepszy drop.
No, lepszy drop, więcej tych potworów jest, możecie szybciej zrobić sobie misję, nie?
Albo dropnąć przedmioty wymagane.
Wow. No.
To niedługo będzie nas trochę męczyło, bo będzie misja na profesję.
O, no. Ma się coś takiego jak właśnie też NosTale, że profesja. Wszystko porównuję do NosTale, no to trudno, no. Że zmieniacie profesję?
No tak, tylko że tu masz dwie profesje na raz.
O, przepraszam, coś typu Metin. W Metinie też są takie, coś takiego właśnie, że się zmienia profesję. Tam jest jakiś miecznik, takie różne są profesje w zależności od tego, jaką postacią właśnie sobie gramy.
Tak? Mój nowy atak był.
I fajne, kurde, w tym jest to, że nawet możemy sobie tu ulepszać przedmioty tak na przykład właśnie tam plus, na plus 1, na plus 2, na plus 3, na plus 4, blablabla, dalej. Ale właśnie fajnie jest to, że ona się nie spali, ten przedmiot się nie spali. Tylko on po prostu się, albo jeżeli właśnie się nie uda to on po prostu albo się nie udaje to ulepszenie, albo po prostu jest downgrade. Czyli plus 4 na przykład zniża się na plus 3 na przykład, nie? I to jest fajne, że ten przedmiot się nie niszczy, nie, znaczy nie znika, tylko po prostu zmniejsza się jego poziom ulepszenia.
Poziom ulepszenia.
No dokładnie, to mi się tak podoba właśnie.
To jest akurat spoko. Tylko czasami wkurza, bo tak stale ci spada, spada i do zera nawet może ci cofnąć.
No. I są kamienie.
Masz plus 4, a ci zejdzie do zera na przykład, bo nie ulepszało. <laughs> I później nagle nie masz kasy, albo nie masz tego potrzebnego do ulepszenia kamienia i dupa.
No. Znaczy mi się takie jeszcze nie... No dokładnie. O zwierzątku...
Ale to się uda i jest fajnie.
No. O zwierzątku będę mówił dopiero później. A niepotrzebnie. Będę mówił o zwierzątku trochę później, bo zwierzątko można otrzymać chyba od 10 czy od 9 levela.
10 bodajże.
10 chyba, no właśnie. Level. Jak ja już mówiłem w poprzednim odcinku, zwierzątko mam z tego, za to, że się zarejestrowałem szybciej.
I to będzie taki kryształ życia, który tam trzeba karmić i on urośnie.
No.
Jeszcze mi nie zdążyło urosnąć, bo mi jedzenia zabrakło i dupa. I nie urosło. Bo jedzonko trzeba w item shopie kupywać bodajże.
No, dostaje się tam 10 takich jedzonek.
A, mój super atak. Wiesz, jak go zjechało ładnie?
No.
Raven jest dobry.
Mocne cięcie. Yeah. Ciut. A. <laughs> Bum. A. Iu. Czadersko wygląda w tych okularkach.
<laughs> Głowa mi się schowała w tym.
Moja babcia walczy lepiej od ciebie.
Bóg, honor, ojczyzna. <laughs>
Miłość, przyjaźń, godność. Okej.
Yeah.
Misja. Zakończymy sobie misję. O, fajnie, otrzymujemy ten strój następny. Umiejętności mogę sobie podwyższyć.
I teraz broń otrzymamy i wtedy zajmiemy się ulepszaniem.
Tak. No dobra. Mamy teraz misję tutaj. Prastary buras, mgliste bagna, minimum trudna. I tą misję sobie wykonamy w następnym odcinku. Mamy tutaj nagrodę miecz czarnego giganta.
A.
Ty masz jakąś inną nagrodę. Także
I zajmiemy się ulepszaniem, czy tam uszlachetnianiem.
tego, no, tych przedmiotów.
Również.
Dobra.
Tak.
Także
Do zobaczenia.
żegnamy się z wami do następnego odcinka. Oglądajcie, komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę.
Obu nas, a nie jednego. <laughs>
Tak, obu nas, a nie jednego. Dobra, trzymajcie się.
Do zobaczenia. Do zobaczenia, do usłyszenia.
<laughs> I do wyruszenia. Co to miało być? Nara.